Dzień dobry, ja nazywam się Fedeczko Mateusz i zaprezentuję Państwu Seata Ibiza. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu samochód z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar grubości lakieru w celu weryfikacji grubości powłoki lakierniczej. Dodatkowo na filmie pokażemy auto pod kątem silnika, wyposażenia, mocowań elementów zewnętrznych. Zobaczymy, czy mniej więcej wszystko jest w normie. Prezentowane auto posiada silnik benzynowy, litrowy o mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni. Ibiza idealnie będzie spisywała się w warunkach miejskich i ewentualnie jakieś weekendowe wypady poza miasto. Prezentowane auto sprzedajemy na podstawie faktury V A T dwadzieścia trzy procent. Możliwość finansowania, leasingu, kredytu, jak najbardziej zakupu za gotówkę. Prezentowany Seat pochodzi z polskiego salonu od pierwszego właściciela, z naszej sieci leasingowej. Przejdziemy do pomiaru. Pokrywa silnika w normie. Tutaj wszystko w porządku. Oczywiście nie wszystko widać na kamerze, natomiast widać, że linia lampy, mocowanie, atrap na zderzaku, wszystko prawidłowo. Oczywiście samochód posiadając sto dwadzieścia tysięcy przebiegu, jakieś odpryski, to też potwierdza brak ingerencji od nowości, ale oczywiście normalne ślady bieżącej eksploatacji. Prawy przedni błotnik w porządku, słupek A na końcu w porządku, środek w porządku, prawa część dachu pojazdu w porządku, prawy tylny błotnik, tutaj wszystko w porządku.
Drzwi zarówno jedne, jak i drugie w porządku. Słupek B w porządku. W porządku. Próg również. Dodatkowo nie ma śladów uderzeń, uszkodzeń, na przykład od pasa. Nie ma tutaj śladów demontażu, ingerencji, wygłuszenie na miejscu. Również, czego może nie być widoczne na kamerze, uszczelki drzwiowe są w porządku. Tutaj tak samo ram drzwiowy, mastyka w porządku. Przechodzimy do tyłu. Tutaj tak samo. Nic nie uszkodzone. Montaż w porządku, bez widocznych demontażów. No i tutaj wnęka prawidłowo. Możemy sobie zobaczyć wnęka w porządku. W porządku. Pokrywa bagażnika również w porządku. Od razu zobaczymy bagażnik niezniszczony, nie ma dziur. Kiepska jest ta wykładzina, nie ma żadnej sztywnej tutaj wzmocnienia. Mamy koło, to co widzimy fabrycznie, naklejka. Pasteliny również tam było widoczne, że w porządku. Lewa strona również w porządku. Wszystko w granicach normy. Wnęki.
I próg w porządku. Tutaj również nie widzimy żadnego śladu demontażu, próby ustawiania elementów, coś, co mogłoby wskazywać na jakąkolwiek ingerencję. Tak samo mastyki są w porządku. Przejdziemy jeszcze do tyłu. W porządku. I tutaj w porządku. Jeżeli chodzi o wnękę, to tutaj jest jedno uszkodzenie od pasa. Najprawdopodobniej zwyczajna nieuwaga kierowcy. Brak śladów demontażu, zarówno pokrywy silnika, błotników, brak demontażu pasa. Te rzeczy i takie plamki to są po prostu niedoczyszczony brud, a nawet bym powiedział, że nikt tutaj tego silnika nie odświeżył. Akumulator najprawdopodobniej jeszcze fabryczny. Tak jak mówiłem, nie ma śladów demontażu. Oryginalna maska, jak i cała reszta elementów. Przejdziemy sobie do środka i uruchomimy pojazd. Fotel kierowcy wzorowo. Deska, elementy wyposażenia nie mają żadnych śladów uszkodzeń. Odpalimy auto.
Drugi produkt trzydzieści procent.
Silnik zimny. Musi się zagrzać, jestem w stanie w tej chwili. Jeżeli chodzi o wnętrze, naprawdę jest dobrze. Wszystko jest w porządku. Drzwi od kierowcy również. Tutaj w porządku, bagażnik już był oglądany.
I tutaj również w porządku. Przejdziemy sobie, zobaczymy jeszcze stan ogumienia. Opony praktycznie, że niemal nowe, zimowe. Felgi z prawej strony z przodu w porządku. Tarcze posiadałem już yy, zauważalny rant. W warunkach serwisowych należy sprawdzić, czy nie byłaby konieczność wymiany. Prawy przedni błotnik, drzwi, drzwi tył, błotnik. Nie ma tutaj żadnych śladów, które mogłyby wskazywać o jakimś uszkodzeniu. Opony również w dobrym stanie. Z tyłu mamy bębny, felga. Tutaj w jednym miejscu delikatne jakieś zahaczenie. Proszę oczywiście zawsze pamiętać, że jest to samochód używany. Tu już mamy bardzo ładnie wyglądające L E D y, jako z tyłu światła pozycyjne. Błotnik, lewa strona w porządku. Opony analogicznie do prawej. Tutaj felga jest ładna. Tutaj jest delikatna, ale naprawdę bardzo malutka wniotka. Jakaś ryska. I tutaj kolejna. Opony w porządku. Felga w tym miejscu dotknięta i tarcza, tak jak mówiłem, do weryfikacji, czy nie byłaby konieczność wymiany, jeżeli wymiar będzie poniżej minimum. Silniczek pracuje ładnie, równo, cicho. Tak więc tutaj, jeżeli chodzi o układ jednostki napędowej, jeżeli chodzi na postoju, jest w porządku. Zawsze każde auto wysyłamy do serwisu autoryzowanego, aby mieć pewność przed wydaniem klientowi, że z samochodem jest wszystko w porządku. Możliwość do samochodu dołożenia gwarancji. Zaznaczam, jest to gwarancja nasza, nie zewnętrzna. Natomiast wszystkie szczegóły na miejscu. Teraz Państwu bardzo dziękuję i do zobaczenia.